Miejsce szóste to jest niemiecki pojazd VK3002D, czyli VK prowadząca do Leoparda pierwszego na siódmym tierze, KV. I tutaj mam mieszane uczucia. Dlaczego? Dlatego, że pojazdem grało mi się przyjemnie, a umieściłem go aż tak daleko. Mobilność ma nawet fajną. Wieża się kręci wolno, no to jest na pewno jego minus, ale potrafi ten med nadspodziewanie dużo odbić. No i ogólnie frajdę mi gra nim sprawiała, ale największym minusem jest u niego penetracja, bo penetracja na zwykłych pociskach jest bardzo słaba i trzeba bardzo często wspomagać się pociskami premium, a nawet te pociski premium na wiele wyższych tierowych czołgów nie wystarczają i wtedy mamy kłopot. Jeżeli tą fałką jesteśmy w stanie kogoś przebić, to zadajemy fajne obrażenia w krótkim czasie i jesteśmy w stanie naprawdę nastrzelać bardzo szybko ładny wynik. No ale warunkiem koniecznym do tego jest przebicie przeciwnika, co nie zawsze się udaje, a poza tym nastawianie się na granie na czołgu głównie pociskami premium, no to nie jest dobre nastawienie się, bo pociski premium powinny nam służyć jako rzecz pomocnicza, a nie rzecz podstawowa. I właśnie dlatego, że tutaj z tych pocisków premium ja osobiście dość dużo korzystałem, dlatego tą fałkę wrzuciłem aż na tier szósty. Myślę, że powinno Wam się grać mimo wszystko, albo jak graliście, powinno się nią grać przyjemnie. Myślę, że wiele osób uzna czołgi, które postawiłem wyżej, za o wiele gorsze, no ale tak jak mówię, jest to ranking subiektywny, dlatego ja fałkę umieszczam na miejscu szóstym. Miejsce piąte. Miejsce piąte jest to ostatni med tieru siódmego, jakim grałem. Jest to mianowicie KW-13. KW-13 jest takim dziwnym czołgiem, tak naprawdę do niczego nie prowadzi. Niby tam można jakoś przejść do medów radzieckich, do tej pierwszej linii, ale mało kto przez ten pojazd idzie, większość osób wybiera drogę przez T-43. Uważam, że KW-13 powinien zostać jakoś wykorzystany w drzewku, żeby więcej osób nim grało. Nie wiedziałem tak naprawdę, czego się po nim spodziewać. Jedyne co wiedziałem, to że ma to samo działo, które ma właśnie T-43, więc nie jest to zbyt fajne. To jest na pewno minus tego czołgu. Ja załadowałem pocisków 30 na 30 zwykłych, właśnie 30 zwykłych, 30 pocisków premium. No i w sytuacji, kiedy jest to potrzebne, a czasami jest potrzebne nawet na siódmych tierach, trzeba korzystać z pocisków premium. Dlatego czołg ten ląduje bardzo blisko fałki, której zarzucałem to samo. Natomiast ma bardzo dobry pancerz. Naprawdę jak na meda KW-13 ma rewelacyjny pancerz, który potrafi odbić potężne działa. Można tym czołgiem robić normalnego side scrapa, bo mamy wieżę umieszczoną z przodu i jesteśmy w stanie odbić Pewnie, no, strzał od 704 mi się zdarzało odbić od obiektów 704, naprawdę od potężnych dział, nieraz kilka razy pod rząd. Oczywiście jest to med, więc nie należy na tym pancerzu polegać, ale tutaj widocznie, najwidoczniej ze wszystkich czołgów na siódmym tierze, ze wszystkich medów, dysponujemy naprawdę dobrym pancerzem. Denerwujące jest opuszczanie działa, bo jest słabe, ale jak na czołg o tak dobrym pancerzu mamy niezłą prędkość maksymalną i mobilność też stojącą na poziomie przyzwoitym. Oczywiście start, rozpędzanie się tego czołgu pozostawia wiele do życzenia, mogłoby być lepsze, ale już jak go rozbujamy, to pojazd ten jeździ, możemy zmieniać flanki, możemy reagować na bieżąco na to, co się dzieje na mapie. I gdybym pewnie miał troszkę lepszą załogę, chociaż zrobioną w kamuflaż, bo nie miałem ani jednego załoganta, ani 1% kamuflażu, to myślę, że grałoby mi się tym czołgiem jeszcze lepiej. Zostawiłem go w garażu, pewnie co jakiś czas pojeżdżę. Mam nadzieję, że uda mi się wykręcić jakąś bitwę lepszą. MK już zrobiłem, ale nie była to jakaś taka bitwa, żeby warto ją było Wam pokazać. Dlatego chciałbym coś na nim wykręcić, żeby móc go zaprezentować. Ale po zagraniu na nim pewnej ilości bitew, po zastanowieniu się, przeanalizowaniu jego wad i zalet, umieściłem go na miejscu piątym. Dobra, idziemy wyżej. Mamy tutaj miejsce czwarte, czyli miejsce tuż za podium. No i tutaj długo się zastanawiałem, bo miałem dylemat między miejscem czwartym a miejscem trzecim. I w końcu zdecydowałem się, że na miejscu czwartym umieszczę amerykańskiego meda siódmego tieru, czyli czołg T20. Dlaczego? W sumie T20 była u mnie niedawno na kanale, więc jeżeli już go śledzicie, to wiecie, jakie miałem podejście do tego czołgu, jakie miałem zdanie o nim, czy nawet u Norbiego, jak występowała moja bitwa na tym pojeździe, również to poruszałem, że pojazd ten nie jest zły w graniu, natomiast wymaga niekoniecznie takiej typowej gry medem, tak? Czyli nie jest on dobry do flankowania czy do robienia karuzeli, bo pojazd ten bardzo dużo wytraca prędkości przy skręcaniu, to jest bardzo denerwujące i pojazd ten również nie rozpędza się zbyt dobrze, czyli jak dochodzi do walki kołowej, gdzie musimy ruszyć, próbować kogoś objechać i wolno się rozpędzamy, a do tego wytracamy tą prędkość przy próbie objeżdżania, no to karuzela nam nie wychodzi. Do tego długi czas ładowania, bo jest to ponad 7 sekund, powoduje, że nie możemy za bardzo kogoś gąskować i niestety tutaj też metoda taka znana wśród medów, czyli wśród czołgów lekkich, że postaw kogoś na gąskę, kręć się wokół niego, gąskuj go, żeby nie wstał, to wieżą cię i tak nie dogoni. No nie sprawdza się niestety, bo jeżeli ktoś ma naprawę zrobioną, to z tych gąsek się po prostu podniesie. Tu graniem tym pojazdem bardziej ja wykorzystałem styl peekaboo, czyli po prostu wychyl się za jakiejś górki, strzel, schowaj się. Dobre opuszczanie działa, do tego obrażenia na tym tierze 240, czyli obrażenia takie jak mają medy na tierach ósmych. Przy losowaniu nas jako top tier robi wrażenie, no kosztem oczywiście czasu przeładowania, ale przy losowaniach na siódemki ma to ten alpha damage, jeżeli mapę mamy pofałdowaną i możemy sobie pobawić się właśnie wychyl, strzel się, schowaj, to obrażenia na strzał są plusem tego czołgu. Natomiast sporym minusem jego jest penetracja na zwykłych pociskach 160, która nie zawsze wystarcza na niektóre czołgi, zwłaszcza na tierach wyższych, zwłaszcza jeszcze jeżeli mamy mobilność taką, jaką mamy, czyli ciężko nim robić karuzelę. Ale dużą zaletą czołgu T20 jest to, że jeżeli korzystamy z pocisków premium, to mamy aż 243 penetracji. No i to wtedy powoduje, że bez problemu przebijamy praktycznie, jeżeli dobrze strzelamy, wszystko co chcemy i dziewiąte tiery również są nam niestraszne, więc T20 załadowany pociskami premium jest bardzo groźnym przeciwnikiem, którego nie możemy lekceważyć, bo strzela po ponad 200, a do tego przy dobrej penetracji jest w stanie uszkadzać czołgi wyższego tieru, więc grając nawet dziewiątkami nigdy nie lekceważcie tego meda. Przy dobrej mapie, przy dobrym wykorzystywaniu amunicji można fajnie się nim pobawić, można fajne wyniki porobić. Dzięki temu ja również podczas grindowania T20 zrobiłem chyba ze 3 bitwy takie, z których byłem zadowolony bardzo, które mogłem Wam pokazać właśnie na kanale. A ogólnie grind był nawet przyjemny, dlatego czołg ten ląduje tuż za podium, a na podium wskakuje med niemiecki tieru 7, mianowicie Pantera. I teraz tak, Pantera również nie ma takiej cechy typowego meda, jeśli chodzi o mobilność, ponieważ jest to pojazd, który jest dość spory, no i nie jest zbyt dobry do objeżdżania. Natomiast on nie wytraca chyba z tego, co kojarzę, aż tak prędkości jak T20, no ale no nie powiem, że Pantera jest czołgiem do robienia karuzeli. Pantera, jak już o niej rozmawiałem, bardziej mi się kojarzy stylem gry z takim mobilnym TD-kiem, czyli gdzieś tam się ustawić troszkę z tyłu, włączyć lornetkę, jeżeli tylko z niej korzystamy, wyświecić przeciwników i sobie w nich strzelać. Największą zaletą tego czołgu jest jego działo o gigantycznej penetracji jak na tier 7, jest to 198 penetracji, o ile dobrze pamiętam. I z taką penetracją plus celnością tego działa żaden przeciwnik praktycznie nie jest nam straszny, bo tiery 7 czy 8 przebijamy jak chcemy, dziewiątki celując po weak spotach również, a jeżeli troszkę je objedziemy, czy wykorzystamy mimo wszystko mobilność, może nie najlepszą, ale też nie najgorszą i zajmiemy pozycję, gdzie jesteśmy w stanie te dziewiątki przebijać od boku, to bez problemu robimy sobie obrażenia. Do tego bardzo dobra szybkostrzelność powoduje, że często możemy, trafiając przeciwnika, go podpalać, bo strzelamy tam na tyle często, że jest szansa właśnie jak nie jednym strzałem, to drugim coś mu uszkodzić, potem podpalić, coś mu zniszczyć, to jest fajna zaleta.
Jak gdyby taki atut, jaki ma Chiri, tylko że z działem o wiele, o wiele lepszym. Wprawdzie nie są te przestrzały tak szybkie, ale są bardzo szybkie. Minusem jest oczywiście alpha damage, bo jest on bardzo mały, czyli w sytuacjach takiej na zasadzie mapy bobslejowej to na pewno Pantera mocno traci. Ale znowu z drugiej strony, jeżeli mamy mapę bardziej otwartą, mamy penetrację o wiele lepszą niż ma Chiri, więc te pociski na ogół wchodzą albo o wiele częściej wchodzą, to z tymi uszkodzeniami często jesteśmy ignorowani przez przeciwników, zwłaszcza tierów wyższych, takie ósemki, a czy już w ogóle dziewiątki. Jak dostaną za 100 z groszem, to się nie przejmują, no bo jest to tylko chwilę. Ale za parę sekund dostaną znowu za 100, za parę sekund dostaną znowu za 100, więc bardzo często dopiero przy trzecim czy przy czwartym strzale wróg zaczyna myśleć, zaczyna się kapować, że coś jest nie tak i pora uciekać, a wy sobie w tym czasie właśnie wbiliście 3-4 pociski, zrobiliście jakieś obrażenia, a czasami to wystarczy, żeby delikwenta zniszczyć, bo was po prostu zignorował. To jest dużym plusem Pantery. I ogólnie mi tym pojazdem grało się bardzo przyjemnie. Green był rewelacyjny, zostawiłem ten czołg. Nie ma wprawdzie teraz na niego załogi, chociaż nawet z żarówką, ale pojazd czeka, może kiedyś go odkurzę, będę sobie nim grał, bo frajdę dawał mi niesamowitą, dlatego wylądował na miejscu trzecim.